Witam wszystkich. Otwórz maskę. Wyjmij górną uszczelkę z zapory. Zdejmij obudowę wodoodporną. Użyj nasadka o numerze sześć. Zdejmij ponownie pokrywę mocującą filtr kabinowy. Wyjmij z obudowy wymienny materiał filtrujący. Włóż do obudowy filtra nowy materiał filtrujący. Podążaj nastrzałką kierunkową przepływu powietrza na filtrze. Zamknij pokrywę obudowy filtra kabinowego i przymocuj elementy mocujące. Zainstaluj obudowę wodoodporną. Dokręć mocowanie osłony. Zamontuj górną uszczelkę w zaporze. Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Zapisz się na kanał AUTODOC i nie przegap nowych filmików. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia.